Siema, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj omówimy sobie typ ogniska. Nazywa się on Dakota Firehole po angielsku, a po prostu na polski to jest w wolnym tłumaczeniu Dakota ognista dziura. Bardzo fajne tłumaczenie, ale przejdźmy do rzeczy. Jak widzimy, ognisko składa się z dwóch dziur. Zobaczmy. Kopiemy najpierw dwie dziury w odległości takiej, jakiej widzimy w porównaniu do mojej ręki. No mniej więcej, czyli jedna taka dłoń odległości. Wykopujemy najpierw tą, później tą. Zaczynamy kopać. Później trochę, jak już jest wykopana tutaj pionowa dziura, zaczynamy kopać pod kątem i później przebijamy tam taki tunelik. Ten tunelik powoduje, że mamy dosyć mocny cuk i ustawienie tej drugiej dziury jest też bardzo ważne, gdyż ustawiamy je od strony zachodniej, gdyż przeważnie od zachodu wieje wiatr u nas w Polsce. Więc tutaj odsyłam do ostatniego filmiku o rozpoznawaniu kierunków świata, jak je określić i tak dalej. Jak ktoś pamięta, to też określaliśmy w ostatnim filmie w tym samym miejscu. Tu jest zachód. To ognisko jest, ten typ ogniska jest używany przede wszystkim do gotowania. Jeżeli chcemy, mamy jakąś tam większą ilość pożywienia do przyrządzenia czy coś takiego, to bierzemy sobie świeże, z żyjącego drzewa, żeby było namoczone to drewno. Nakładamy sobie na to, o tak mniej więcej, może o lepsze coś wezmę. Jako ruszt i na to nakładamy garnek bądź inną patelnię. I właśnie jeszcze jest do tego fajnie, że tutaj ładnie się pali pod tym względem, że jak ktoś chce, to nie musi zużywać zbyt dużej ilości drewna. Do tego to drewno jest bardzo dobrze wykorzystywane, ponieważ ciepło do gotowania nie ucieka nam bokami, tylko idzie prosto do góry. Lekko ucieka może przez ten tunel, ale tak raczej słabo. I jak najbardziej wykorzystujemy ciepło ognia, które nam daje tutaj No, mam nadzieję, że raczej to zrozumiałe dla was. Prawdopodobnie następny film będzie o jakimś sporku czy innej kuksie. Jak ktoś nie wie, to kuksa to jest taka miska drewniana. Zobaczymy. No to do zobaczenia i cześć.